Dzień dobry. Otwieram posiedzenie 51. sesji Rady Gminy Moszczenica. Jest to sesja nadzwyczajna. Czy panowie nas słyszą? Pan Lewicki? Halo, panie Michale? A pan Bartek Masiarek? Halo, słyszycie? Michał słyszy. Bartek? I słyszycie teraz? Ja się po prostu załamę, no załamę się po prostu. Was panowie słychać, będzie głosowanie, to wtedy będziemy się łączyć. Witam bardzo serdecznie pana wójta gminy Moszczenica, pana Marcelego Piekarka.
Dzień dobry Państwu.
Witam panią skarbnik Annę Kaźmierczak. Witam pana prezesa spółki Przedsiębiorstwa Komunalnego Bogdana Rogalskiego. Witam państwa radnych i oczywiście obsługę Rady Gminy. Panowie, no.
Jest, macie wizję.
Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum, wobec czego Rada w dniu dzisiejszym władna jest do podejmowania uchwał. Porządek obrad Państwo macie przed sobą, zostaliście zapoznani. Czy są jakieś uwagi do porządku obrad? Nie widzę. Wobec tego porządek obrad zostaje przyjęty. Przechodzimy do punktu następnego, którym jest rozpatrzenie i podjęcie projektów uchwał w sprawie. Jako pierwszy zmiana budżetu gminy Moszczenica na rok 2021. Temat omówiony bardzo szeroko przez panią skarbnik, jak również przez pana wójta. Czy są jeszcze jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. Wobec tego przechodzimy do głosowania. Za chwilę. Tak. Bardzo proszę o potwierdzenie obecności.
Przecież jeszcze o niczym nikt nie powiedział, na czym głosujemy. Na razie potwierdzamy.
No.
Potwierdzamy obecność. A nie głosujemy, to jest różnica.
Potwierdzamy obecność, panowie, w tej chwili. Niech oni nie gadają, no.
Ja się pochlastam po prostu. Tadeusz? Nie. Nie, przerwę ogłoszę, bo zaraz wyjdę z siebie.
Małgoniu, spokojnie.
Nie, to jest, dla mnie to jest nienormalne.
Spokojnie, spokojnie. Ja nie wiem, czemu tak to wszystko wygląda.
Sylwia, ja ogłaszam przerwę.
Nie, poczekaj. Nie możesz, bo poczekaj, Tadeusz jeszcze. Tylko Tadeusz jeszcze został, spokojnie.
Tadeusz, jak zwykle. Niech on wyjdzie. Tadeusz, potwierdziłeś obecność?
Tak. Nie.
Nie, to jest niedopuszczalne, to jest po prostu.
5 minut przerwy ogłaszam.
Wracamy do głosowania.
Możemy? Wznawiamy posiedzenie sesji. Przystępujemy do punktu pierwszego. Głosujemy nad projektem uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Moszczenica na rok 2021. Kto jest za przyjęciem Nie macie? Moment. Za chwilę. Przystępujemy do głosowania ręcznego. Panie Tadeuszu, zapraszam. Janusz Banaszczyk. Waldemar Banaszczyk. Daniel Cichosz. Małgorzata Domańska za. Wojciech Jarzębowski. Henryk Jończyk. Tadeusz Kowara. Jacek Kozakowski. Michał Lewicki.
Za.
Bartłomiej Masiarek.
Za.
Mariusz Pomazany nieobecny. Zdzisław Sitek. Małgorzata Śmiechowicz.
Za.
Mieczysław Wieczorek i Marianna Zielonka. Dziękuję bardzo. W wyniku głosowania na 14 radnych obecnych na dzisiejszej sesji przy 14 głosach za, bez przeciwnych i wstrzymujących się uchwała zostaje podjęta. Głosujemy nad projektem uchwały. Następny to jest punkt również omówiony przez panią skarbnik i pana wójta. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2021-2031. Kto ma jakieś uwagi? Jakieś pytania? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Pan Janusz Banaszczyk, Waldemar Banaszczyk, Daniel Cichosz, Małgorzata Domańska za, Wojciech Jarzębowski, Henryk Jończyk, Tadeusz Kowara, Jacek Kozakowski, Michał Lewicki, za, Bartłomiej Masiarek, za, Mariusz Pomazany nieobecny, Zdzisław Sitek, Małgorzata Śmiechowicz.
Za.
Mieczysław Wieczorek. Marianna Zielonka. Dziękuję bardzo. W wyniku głosowania na 14 radnych obecnych na dzisiejszej sesji przy 14 głosach za, bez przeciwnych i wstrzymujących się uchwała zostaje podjęta. Dziękuję bardzo.